Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 20. już odcinku z naszego alfabetu perków, w którym jest oczywiście ze mną Agusia.
Jestem!
Jestem! Moi drodzy, Aga nie ma takiego skina jak ja, po prostu DBD ma błąd, słuchajcie.
Tak, ma.
Niestety. Tak to wygląda, więc my widzimy jakby nasze skiny na innych postaciach nawet również, więc na przykład Marciocha, słuchajcie, jest w moim skinie od Feng, Kinga jest w moim skinie od Jane Romero, a Guga jest w moim skinie od <laughs> Yui Kimury.
Mhm. No tak się robi. <laughs> Bug, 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 bug.
Dopiero pokażemy się w meczu, jak wyglądamy. Aga chyba nie wie, jak ja wyglądam tak normalnie.
Nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Jaka literka? Patrz tu, one już, jaka literka? Zara będzie losowane.
O,
No, także moi drodzy, Yui Kimurcia. Agusia, ile masz perków?
<clears throat> o właśnie, mieliśmy, no.
Bo ja nie... 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30, Jezu, 30... Aga, ja mam 34 perki, ty!
<gasps> Maciek!
No.
Ja przecież, dlaczego ja mam tak mało? Ja na niej coś robiłam? Ja mam tylko 5, 10, 12? Ja chyba ją robiłam na, ja chyba ją robię na ten, na prestiż. Skąd 12, Maciek? Nie, jakie gówno.
<laughs> Przepraszam.
Fajnie, że fajnie.
W sensie, ja cię, Aga, żeby nie było, ja cię wspieram. Ale zawsze jest tak, że ty masz 80 perków, a ja mam 4.
Bardzo. No ale ja chyba tu robię <laughs> prestiż i wbijam, kurwa.
A ja mam ją na trzecim prestiżu już.
A ja dopiero to robię pierwszy. A nie wierzę.
I przyszło, aż się normalnie,
<laughs> 12 i taki what?
aż się zapowietrzyłem, nie?
<laughs> Gorąco.
A nie chciałabyś na przykład Police Department, coś tego?
No jeszcze czego, kurwa.
Dobrze, moi drodzy, Agusia.
Jaka lipa.
Agusia.
No nie wytrzymam, Maciek.
Tak, Agusia, ty masz ją na pierwszym prestiżu, no. Faktycznie.
No, robię ją dopiero.
A w ogóle... Czekaj, bo ja mam milion punktów, ja nie wydałem punktów.
Aha, no brawo.
Oje, o kukła. Czekaj, na kim ja wydam punkty? Kto ma tutaj jest? A, Aga.
Ja mam 404. Ja mam 404.
A tam kogoś tu ma... O. Czekaj, szybko tylko wydam punkty.
Czy mi się wydaje, czy jedzie
Co ci jedzie?
albo kosiarka albo samolot.
Kosialka?
<laughs> Kosiarka, no.
Aga, a którą ty masz rangę? Bo ja jakby się zgubiłem w tych rangach nowych.
Ja mam chyba 16?
Jak 16?
<laughs>
Ja mam 16.
Pokaż. Czekaj, ty masz trzeci...
No ja mam.
To jest... Czekaj, czekaj. 20. Później jest 16. A to ja mam 14 chyba. Nie, nie wiem.
No ja nie wiem. <laughs> Kurde, to jest głupie. Czemu to...
Znaczy, szczerze, ja już na to tak nie zwracam uwagi, że ja się w tym gubię i mnie to pidoi.
Nie, bo i... Ale wiesz dlaczego, Aga? Bo i tak będzie reset rank potem na 20, więc jakby nas to wiesz.
No, mhm. No. I punkty będą za to Maćku. Ciesz się, że mieć dużo punktów.
Tak. Cieszę. Cieszę.
<laughs>
Dobra, wracam na Yui. <clears throat> Agusia, liczysz dzisiaj, nie?
Tak.
Dobrze, no to startuj sobie, a ja ci powiem stop ładnie, nie?
Dobrze, uwaga.
No.
A.
Stop.
G.
Co tak szybko?
No zrobię tak. <laughs>
Ty chyba jesteś chora.
Bo ostatnio robiłam A, B, C, D.
Ej, chory łeb, przecież na G nic nie ma.
Nie ma nic?
No czekaj. Gibkość, sorry, mam gibkość.
O ty chamiu! A ja nie mam na niej gibkiej.
Okej, napiszę, że G.
Nie, Maciek, nie. Czekaj, będzie...
Puszczałem się, czekaj.
<laughs> Kuźwa, Maciek, granat błyskowy.
Czekaj, czekaj. Szukam dalej, szukam dalej. <laughs> Masz granat odbłyskowy?
Nie, nie mam się... Po co mi?
No będziesz mogła... <laughs>
Piejduję, kuźwa, mam granat błyskowy, zajebiście.
Będziesz mogła Aga rzucić w killera, no.
Wychodzę. No ja sobie zrzucę, kuźwa. W szafie będę musiała siedzieć.
Czekaj, do utraty, drobna gra, empatia, ocena 100.
Piejduję to.
Aga, czy ty wiesz, że ja mam tylko jednego perka?
Gibką?
Tak.
Zajebisty perk. <laughs> Wygrałeś żyćko.
Mam gibką.
Ja mam granat.
Gram z gibką. A ta z granatem od...
No zajebisty perk.
<laughs>
I co, będę musiała po ukończeniu 60% naprawy?
Tak, robi ci się granat, potem możesz go rzucić, jak killer cię goni, więc on mu wybucha w twarz i jest badum.
Tylko muszę wejść do szafki.
No też.
A po co mi ten granat? Nie będę tego używać.
No ale masz granat, ja mam gibką, patrz, jak jest super.
Wola, chodź się zamienimy.
Nie. Nie, bo za szybko.
<laughs> Nie.
Czemu tak szybko ten ublowałaś?
No zrobiłam. <laughs> Ty chciałeś sobie punkty robić.
A ja myślałem, że ty powiesz tak, wiesz, A, B, i ja na przykład jak sobie dojdę do, na przykład, nie wiem, do jakiegoś takiego, no, chciałem dojść do DS-a na przykład.
Ach, gdzie chciałeś dojść? <laughs> Aha, to ty tam celowałeś. A ja dzisiaj...
A ty w G.
Nie, bo to właśnie trzeba... Nie rozumiesz?
A ty w G wjechałaś!
Ale nie rozumiesz, że to trzeba zmieniać tempo, żeby oszukać przeznaczenie?
No, poczekaj, jak ja ci zmienię tempo. Poczekaj, Aga.
No <laughs> i patrz, Maćku, patrz. Czasami musisz szybko...
Będziesz szukała brzegu, jak ci zmienię tempo tej.
<laughs>
<laughs>
Ale nie rozumiesz, że ty musisz czasem szybko, a czasem wolno, żeby kuźwa były inne literki?
Ja nie pamiętam, czy ja robię szybko, czy ja wolno.
No, ostatnio, czekaj, jak ty mówiłeś?
Aga. Nie wiem właśnie, jak ja... Nie wiem, jak ja mówiłem.
Ja czasami tak robię. A, B, C, a teraz zrobiłam A, B, C, D, F, G.
B, C. A teraz poszłaś tak, że G...
<laughs> G.
Ja myślałem, że ty mówisz dopiero jesteś na przykład D. Nie, pojechała na G.
Poryczę się zaraz.
A, widzisz i widzisz, a ja myślałem, że będzie coś fajnego, a tu gibka. Ale gibka jest super.
Ja pamiętam, zajebisty perk, Maćku.
No. Aga, cięcie, słyszymy się w meczu, nie?
Tak.
No to ZW. <laughs>
Tak.
No i miejsce spoczynku Azarowa, czy kogoś tam.
Mhm.
Bazarowa.
Że tak powiem, nie jestem bardzo rozegrana w DBD, bo to wiesz, no, kto to? Królik, Marcioszka.
Marciocha, no, Marciocha gra tym Fęk.
<laughs>
Aga, idę do Gena, słuchaj.
No ja...
Jezus. Totem mam.
Cichy!
Świecący totem. Mam ruinę.
Maciek jest Myers.
Pedo. Pedo jest. Mam ruinkę, właśnie ją niszczę.
On usłyszał, że ja krzyczałam i on bardzo chce.
Ale żeś ty tak rykła, babo.
No bo Maciek, ja nienawidzę tych cichych.
Nie lubisz cichych?
Nie, o.
O Jezu, dwie klątwy poszły, ty. Aga miał dwie klątwy.
No miał. Za Marcioszką poleciał. O kukła.
Aha, Jezu, ja tu jestem, Aga. Ja tu jestem centralnie koło Marciochy.
Kurwa. Nienawidzę cichych zabójców, kuźwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. On ją tu wiesza. Ja ją ściągnę, słuchaj.
A gdzie idzie?
Do mnie.
Mhm.
No kurde, gipka! W dupie, no nie, no leżę.
Co? O Boże, to będzie taki krótki mecz?
No nie, no weź, Aga. Nie może tak być.
O cię, panie. Cholera.
Tu jest hak. Jezu, Aga, ja już jestem na haku. No bo się naładował dziad. Permanentny.
Ja Maciek!
Mhm. Aga, rozładował się.
Nie mogę iść po Marcioszkę.
Rozładował się. Ja piję jogurt. On się ładuje, Aga, na tobie uważaj!
No wiem.
Baby! Baby shark!
No co ja mam zrobić?
Nie wiem. Aga, on jest u mnie, on jest u mnie! O Jezu, tu są wszyscy jesteście u mnie.
Dobra, idę po Marcioszkę.
Poszedł za Kingą.
O Boże, ja...
Aha, Jezu!
Nie, nie, Maciek,
Jezu! Ma!
to jest lipa.
Kuka!
Proszę iść.
Patrz, jaka jestem piękna, widzisz, jaka jestem piękna?
No, patrz, Maćku.
Jezu, co za mecz.
Nie. Źle się zaczął.
Tragicznie.
Bardzo źle. Idzie do... Nie wiem, gdzie idzie. A to też tak jest, że ten, że wiesz, no... A nie wiem.
Jak to mówi Kasia albo Korcia, menda bazarowa.
<laughs> Menda bazarowa.
Tak.
Ej, on poszedł koło tego budynku.
Pozdrawiam dziewczyny serdecznie. Idę, Aga, po ciebie, ja cię ściągnę, patrz, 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 patrz.
Ale patrz, nie ma nawet zegara, to wiesz, to będzie naraz przyjdzie i...
Patrz, Aga, wiem.
O, patrz, już dziewczyny rozgania.
Patrz, ho. Aga, uciekaj, uciekaj, ja cię kaweruję.
No i tak. To idzie tu?
O kurw.
Ja pierdoczę.
Nie no, żartuję. Ej, chodź schowamy się gdzieś daleko, chodź się skryjemy.
Patrz, co on robi.
No widzę, i on Marta już leży. Ej, co za Mejers, ty?
<laughs> Jest lipa, powiem szczerze.
Mhm. Aga!
<laughs> O nie, idzie, idzie, idzie. Szuka was.
Idę po Martę.
On chyba...
Ej, czy on się może rozładować już? Byłoby miło.
On chyba Kingę goni. Boże, my nawet jednego gena nie mamy.
Dobra, chodź Marta, uciekaj, uciekaj Marciocha. Kinga leży, ja pierdziulę.
No, robi nas. Co zrobić?
Robi nas mocno. Tylko że Marta ma już dwa haki, Aga, nie wiem czy...
No ma.
Ja pierdzielę. Ja pierdziulę.
No, początek był straszny, że on się od razu na... Dobra, rozładował się.
Naładował się, no.
Idzie w stronę...
Naszą pewnie.
Gapi się.
Poszedł w stronę budyneczku. <clears throat> Idę po Kingę.
Budyneczku. Aha. Czyli, że do mnie?
No nie wiem, czy ty tam jesteś, ale do budyneczku.
Jezu, Aga, Aga, proszę cię, nie mów mi tak, że źle.
<laughs> Ale tak to zaraz wrzuci tu.
I ja bym zaczął robić gena, tylko ja się boję, wiesz co, że...
No już tu idzie, no patrz.
Robię gena. Kręcę, Aga. Kręcę, co mam zrobić? Kręcę.
Lepiej do Jona mamy. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Też czasami takie mecze są.
No ja wiem.
<clears throat> Marcioszkę chyba goni.
Kurde, Agnusia.
<laughs>
<laughs> Agnusia.
Agnusia. O, już idzie do nas, miło. Jesteśmy koło Killerszaka i on idzie do nas.
Killer shark, tu, tu, ru, ru, tu, ru, killer shark, tu, tu. Czekaj, Marta, uleczę cię, chodź. Chodź, dziewczynko.
Chcesz ulepić dziś bałwana.
Killer. No chodź, zrobimy to.
<laughs> Koło Killerszaka.
A to już niedługo Aga będzie bałwan.
Fajnie, że mnie się naładował znowu.
Na tobie?
Mhm. On się bardzo pięknie ładuje.
Pierdziele. No.
Nie no.
Jakoś tak mu szybko to w ogóle idzie, nie?
Tak, w Hugo szybko jest. Widzi troszeczkę i zaraz biegnę w środek mapy, bo on mnie goni.
Dobra. Powiem ci tak, my kręcimy Agagena.
O kurde! Jezu, to jest King. Boże, nie, pieprznie mnie. Nie! Jezus. Już nie wiedziałam, czy... Ja pierdoczę te interesy, kurwa. Wow, mamy jednego gena. Uhu.
No, z Martą wykręciliśmy, jesteśmy super heroes.
Na środku mapy, bo tam chyba Kinga chciała robić tego, jak się nazywa? Niedaleko mnie jest totem.
Jezu, Marta, nie, Marta. Poszedł za Martą.
Ja pierdolę.
On jest naładowany w no, bardzo. O.
Lepiej do... No i co? I teraz się tak się ładuje, rozładuje.
Ale on się szybko ładuje strasznie.
Bardzo.
To mi coś śmierdzi, Agnes, wiesz?
<laughs> Jakimś cheatem?
Jakimś cheatem tu, no.
Mówisz?
Ja widzę jeszcze jeden totem, słuchaj, świecący.
Świecący?
Trzeci.
Co ty gadasz? Już czwarty, bo chyba dwa pizgnięte były.
I właśnie Kinga idzie go robić. No.
A to ten, no.
No to dwa były piznięte, a teraz trzy. No jak to? Co on ma tyle klątw? To normalne jest?
I w ogóle koło Killerszaka był gen, tylko że on go piznął.
Ej, on jest Aga nienormalny.
No jest.
Tyle klątw?
No.
Panie. <gasps> Nawiedzona ziemia! O ja walę.
<laughs> Miło.
Nie, teraz ja się, słuchaj, schowałem ze skałą. Niech ta nawiedzona zejdzie.
Ja robię gena koło tego Killerszaka.
Ja się nie chcę narażać, bo ja jestem bardzo odczuwalny, wiesz, w tej mojej bluzeczce.
<laughs>
Ja poczekam, <laughs> aż klątwa zejdzie, ja wtedy się, wiesz, nie?
A będę krzyczeć, jak on tu przyjdzie. Co to było? Co to było takie boom?
Bum? Jakie bum, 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 bum. Leciało ze 100 gum.
<laughs>
No niech to się skończy, błagam, bo ja chcę żyć.
Mam 3/4 gena. O kuźwa.
Kinga leży.
Koło Killer Shacka I need help us. Albo dobra, tam koło Kingi może jesteś, co? Czy nie?
Dobra, idę robić gena. Kurde, Aga, nie wiem. Ja nie wiem, gdzie w ogóle ja jestem. W piwni.
O, zajebiście.
No i co my teraz zrobimy?
Nie wiem. Na razie to ja kończę gena koło Killer Shacka.
Dobra, no to słuchaj, idę.
On przyjdzie do mnie.
<clears throat> Tylko wiesz, Aga, że ja się na niego zaraz pewnie wetknę.
Nie, teraz zrobiłam gena, to możliwe, że przyjdzie do mnie.
Tak idę bardzo obrzeżem, takim obrzeżem. Pod płotem idę, wiesz? Pod płotem, Aga.
Wejdę sobie na razie do szafy chwilę.
Jezu!
Jest tam?
Ładuje się ciulk. No nie, idź ode mnie.
Idę, biegnę.
Aga, weź go, proszę cię.
Tylko że...
On stanął jak taka, wiesz co, sroka na rowie.
Ale jesteście niedaleko tamten?
No ja tak, znaczy no niedaleko, tak kawałek miałem, nie? Ale zobaczyłem, no właśnie widziałem jego białą mordę.
On się patrzy na mnie.
Idę po Kingę. Dobra, idę, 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 idę.
Maciek, właśnie.
Dobra, Kinia, ja cię ściągnę. Gdzie tu się...
Schowałam się w szafie. Idzie do was, idzie do was, idzie do was.
Żartujesz?
Nie, nie żartuję.
Nie zdążyłem Kingę zdjąć!
Bo... Jak nie?
Dosłownie w tym momencie, kiedy ja ten, to ona... Ej, czemu ja nara... Pożeracz jest, Aga.
Oh, Maciek. Nie, no ten mecz to ewidentnie...
Jezu.
Ewidentnie wiesz, co jest, nie?
No wiem, kapa.
Mhm. Ale co on ci robi?
Co mi robi? Nic, ja leżę.
A co, gdzie on jest?
Polazł. Poszedł w kibieni mater.
Widzę go po domu się hasa.
Właśnie je podnosi.
Mhm, to w razie co? Jestem w tym...
Ja do piwni.
Kuźwa, to porobione, no bo w piwni...
No.
Jak ja cię wyciągnę z piwni?
No. No.
Czekaj, patrzę, bo mam dobrą szafę. <laughs> Dobry punkt obserwujący.
Dobrze.
Wyszedł z chaty. Idzie. Idzie. W stronę...
He is going.
A jak się ładuje, głupi, głupi.
He is going. Ładuje się.
Jak widzę cię, głupku. No jest koło mojej szafy.
Ja pierdziu.
Idź stąd.
Aga, jest mi słabo.
Patrzę, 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 czekaj. Dobra, poszedł w stronę Killer Shacka.
Mhm.
Biegnę szybko, kurwa.
Chodź, Agusia, chodź. Be my hero.
Ale i tak nie zdążymy, bo jest i tak na ładowanie, więc... On wszystko pięknie widzi.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę twój ślad.
On wszystko pięknie widzi, bo ta mapa jest tak skonstruowana, że po prostej...
Że on widzi.
No, widzi.
Just, just.
Wypij Dajando.
Dobra, nie mam pożyczonego, Aga, jestem w pipi.
Właśnie, to jest lipa.
Jezu! Gibka!
Wiedziałam.
Gibka!
Gibka.
Mam gibką, odpaliłem gibką raz w życiu.
Jedzie za tobą.
Wiem. A jak ci postawię? No weź, dałem ci apteczkę, ciulasie!
<laughs> Nie no, bez pożyczonego to się wiesz jak gra, nie? To nie ma w ogóle...
Aga, dostałeś chociaż bezpieczny, czy nie dostałeś bezpiecznego?
Dostałam, no. A to nawet nie ma tego, jak się nazywa? Znaczy, wiesz o co chodzi.
No ja wiem. Kurczę, szkoda. Ale porobił nas nieźle, nie?
Mhm.
No choć zrobimy to.
Lepiej do...
No ja się nie spodziewałem, Aga, takiego obrotu. Takiego obrotu.
No, dobry majersik, no.
No, ja już dead.
No ja tak samo. <laughs> Bez pożyczonego się ściągaliśmy i on zaraz pizgał nas i co?
Kurczę. Rangę mam 0. Posłuchaj.
Ale chociaż dwa geny zrobione zostały, więc...
No dwa geny zrobione. Pan był na randze. O Jezu, Aga, nie wiem, jaka to jest ranga. Lepsza niż moja chyba, bo jest srebrna, więc nie wiem, jaka to jest ranga. A może gorsza? Nie wiem. Ja nie wiem, jakie to są rangi. Nie wiem.
Ty, srebrna to jest chyba ta lepsza. Czyli, czekaj, on ma...
Ta lepsza?
A nie!
No to on jest na 12?
Nie wiem, tak po kolorach, prawie takie same kolory.
Nie, ja nie umiem. Nie wiem, nie wiem.
Nie, to Kinga ma srebrną, a on ma opal chyba.
Kind of bad start having to... Lol, no co? Well... No, tak, Agusia żegnamy się, bo no, wiem, słabo mi.
No czasem tak bywa, no. No co mam zrobić?
Moi drodzy, była Agunienia.
Byłam.
Ja również byłem. Lawki, kiski, wesołowski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Słyszymy się niebawem w kolejnych odcinkach, tak więc trzymajcie się, cześć, buzi, buzi, pa, pa.
Pa, pa!